Hej, cześć, witajcie, z tej strony Shivo, a to drugi odcinek RLCrafta nagrywany dla was na dzisiaj i jeżeli dobrze pamiętacie, to w poprzednim odcinku troszeczkę tutaj pobawiliśmy się w levelowanie, natomiast nie udało się dobić odpowiedniego levela, żeby korzystać z żelaznych przedmiotów, yy, więc tutaj, tutaj najpierw zrobimy sobie pięknie nasz soczek z winogron, yy, natomiast yy, kwestia tego została, żeby właśnie dobić ten jeden poziom i sobie yy, zrobić jakiś żelazny ekwipunek i potem już trochę poważniej yy, podejść do lutowania tego Battle Towera. Natomiast no, musimy tutaj yy, ten jeden level jednak zdobyć, poszukać trochę żelaza, zrobić sobie żelazny ekwipunek, no i wtedy będziemy mogli się pobawić. No, no dużym minusem jest to, że niestety jesteśmy w miejscu, w którym jesteśmy. O, czy Creeper da mi w ogóle cały level? Czy to jest możliwe, że Creeper mógłby dać mi cały level? Creeper jest jeden z takich przyjemniejszych mobów, bo raczej, kurczę, dużo nie brakuje. Naprawdę dużo, dużo nie brakuje. Gdyby ten Creeper, jeszcze jakiś jeden mob, który nie jest jakoś super niebezpieczny, się tutaj pojawił. Być może pani mm, Syrenica byłaby niezłym kąskiem. Okej, tutaj jakiś lucik. Gold Nugget i Bone Meal. Proszę bardzo. Jaki lód. Syrenią panią bym już raczej pokonał z łukiem. Chociaż wątpię, że jest tutaj takowa. Dobra, chodźmy w stronę tego Battle Towera, nie przedłużając, lecąc dalej. Oczywiście zapraszam tutaj do pozostawienia feedbacku, no i wiecie, jakby najfajniejszą rzeczą, którą y, możecie zrobić, a raczej nie jest zbyt problematyczna, to zostawienie lajka, a jednak dużo daje taki like pod filmem, jeżeli chodzi o, o wyświetle-, wyświetlenia mm, samego filmu względem tutaj polecajki YouTube'a, chociaż na to nigdy nie na-, narzekałem. Miałem bardzo dużo komentarzy, że taki ten film, który aktualnie robię, się tam randomowo komuś pojawił na głównej i został na dłużej, więc e, myślę, że, że z tym raczej nie mam problemu. E, tak więc, e, natomiast mówię, to nigdy nie zaszkodzi, ja <laughs> chętnie przyjmę każdego lajka, jakiego mi dacie i kurde, ja tak mówię od trzydziestu minut ponad, bez przerwy, <clears throat> to już zaczyna mi trochę głos wysiadać, a nie przygotowałem sobie wody. I nie wziąłem ze sobą oczywiście też yy, siekierki, bo po co, skoro się buduje za pomocą kamienia. Bardzo mądrze z mojej strony, bardzo mądrze. Okej. Tutaj widzę jakiś kawałek expa. Pytanie, jak to wygląda dokładnie?
Okej. Jaki on jest szybki, skubaniec. Dobra, mamy to, co chciałem. No dobra, jak tu już jesteśmy, to głupio by było chyba z mojej strony nie skorzystać z bezoaru, żeby się wyleczyć. Znaczy, żeby zdobyć tą niewrażliwość na, na truciznę. Niestety nie chcę wypaść. Ale mamy tu jeszcze parę pająków. Może z któregoś w końcu wypadnie. No niestety, tylko nici. Nici z <laughs> bezoaru można by było... Ojeju! <laughs> Te pająki niektóre są przerażające, jak tak wchodzą, wchodzą po tych ścianach. O nie, już widzę, że jakiś specyficzny zenchantowany. Oj! Hmm, zastanawiam się, czy ich tu nie wypuścić jakoś. No kolego. Ale tutaj klatkuję przy tych pająkach, bo tam ich tak dużo musi być. Gift. Przerażają mnie te gifty. Okej, mamy główkę nisko. Więc tutaj szybciorem. O! Hyc. <laughs> Główka niestety nam prawie padła przy tej truciźnie. Więc poczekajmy, aż się trochę odnowi. Ale bezoaru tu nadal nie widzę. Hmm. Jakaś nóżka pajęcza. Eee, hmm. Nie wiem. Zajrzę jeszcze raz od góry może. Też bezoaru nici. Hmm, hmm, hmm. Jak to w ogóle wygląda tutaj? Dostęp do skrzynki zablokowany. Dalej zostało jeszcze parę pająków. Dosłownie.
Naprawdę do wody? Ojejciu, ojejciu, ojejciu. Jestem martwy. Nie chcę w wodzie umierać. Oh. Niedobrze. Bardzo niedobrze. Znaczy dużo nie straciliśmy, ale... Bo głównie teraz byłem po Bezoar i mamy <laughs> wywałkę, natomiast yy, przyleciał mi mob, taki co się respi na tym biomie. Ptasi i nawet nie zauważyłem, strzelał tam na nim jest szkielet. To jest chory mob, jeżeli chodzi o siłę. Nadal nie mam zainstalowanego tego moda na nagrobki, bo mówię, to jest nagrywane dwa odcinki pod rząd. Więc tak trochę lipa, bo tam będziemy musieli popodnosić to, co się udało. Ale mocny nie fart, że jednak ten mob się pojawił. Jak ja sobie tutaj na spokojnie bawiłem w Battle Towerze. Ja tu chciałem Bezoar, a ten mi tutaj załatwił skubaniec. Mam nadzieję, że się zderespił. Problem jest z tym, że zginęliśmy właśnie w wodzie. Co oznacza, że prawdopodobnie większość naszych przedmiotów aktualnie leży albo na dnie, co jest dobrą opcją i co się właśnie wydarzyło, albo niestety leży gdzieś tu. Dobra, widzę, że tutaj te najważniejsze przedmioty jednak zostały wyplute przez wodę w odpowiednim miejscu. Okej, to jest całkiem niezłe miejsce, bo mm, z tego co widzę, czy mogę tutaj... Okej, skoczyć bardzo ładnie za pomocą parkour. Parkour. <laughs> Mm, dobra, czego nie mam? Nie mam a, dużej rzeczy, dużej ilości rzeczy nie mam, ale te takie najważniejsze. Czekolada, wszystko jest, ale nie mam mojego, mojej zbrójki znowu gdzieś ona została wypluta. Miejsca bliżej nieokreślone. O, węgiel. Proszę bardzo. Może bardziej w drugą stronę. Albo po prostu zostało zniszczone. Dobra, mamy leather bootsy, mamy pancy. A, to jest ten.
Skillmate? Co to jest za mob? Pierwszy raz słyszę. Trzeba będzie się go pozbyć. Tylko słońce powoli zachodzi, więc może warto by było się trochę wyposażyć. Mam teraz trochę żelaza i mógłbym wykorzystać to żelazo na pewno na hełm. No i przydałoby się trochę więcej jednak. E, czy ja mogę to przepalić w sumie na jakieś tutaj ingoty? Tam na górze chyba jeszcze mam siekierkę do przepalenia i być może zrobimy sobie klatę żelazną i to już będzie niezły upgrade. Skill... O, mamy <laughs> więcej tych. A, o kurczę, dobra, no to mamy jednak żelaza na dużo. Dużo, dużo rzeczy. Musimy najpierw to wrzucić. Proszę bardzo. No i niech jedna się przepali, to jeszcze poczekam. Wrzucę resztę, niestety daję tylko nuggety. Okej, i możemy pójść spać. Prawda? Tak, możemy pójść spać. No i co, założymy sobie jakiś armor żelazny, to tam trochę pomoże, jeżeli chodzi o przeżywalność. Natomiast jakoś tutaj trzeba będzie sobie poradzić z kolegą, który nam niestety napsuł krwi. Mm-hmm. Czy ja mam jakieś bronie? Chyba. Chyba nie. E, natomiast czy ja mam jakieś e, inne takie rzeczy typowo, które pozwolą mi trochę jednak bardziej ofensywnie podejść do tematu? Nie mam siekierki. Nawet nie wiem jak to się stało, że nie mam siekierki. Czy wziąłem ze sobą wszystkie patyki? Czy to jest niemożliwe? Pamiętam, że chyba patyki nawet składałem specjalnie, no. No niedobrze, bo jesteśmy bez możliwości kopania drewna i nie mamy broni, więc będę musiał znaleźć na miejscu. Yy, da się zrobić, da się zrobić. Ok, mam trzydzieści siedem. Czy te wszystkie motyki już tam przerzuciłem? Dobra, mamy żelazny armor. Tyle, że... Dobra, wezmę nożyk. No chyba znajdę już na miejscu odpowiednią broń. W ogóle mam piąty poziom. Ten piąty poziom bym chciał jednak w atak przeznaczyć. No i jak dobijemy tylko ósmy mniej więcej w ataku, no to resztę mm, przeznaczymy na możliwości budowlane, żeby stworzyć e, jakąś taką możliwość wybierania lootu z Battle Towerów. E, tak, żeby nie triggerować bossa.
Mm, to z tego co pamiętam działa tak, że w tych battle, battle towerach oczywiście, które idą w dół, że mm, piętro nad chyba też jednak trzeba wyciągać za pomocą tego sposobu. Niestety, jestem ciekaw, w ogóle sil, jeżeli chodzi o siłę, to wątpię, że będziemy silni, żeby w najbliższym czasie, żeby pokonać bossa Battle Toweru. No ale nie wiem, może kiedyś e, zrobimy jakąś, e, jakieś podejście, bo z tego co wiem, one wca-, oni wcale tacy strasznie nie są. Jak tylko dobrze się podejdzie do walki z tymi mobami, znaczy z nim konkretnie. Okej, udało się. Pokonany kolega. A my niestety niezbyt mamy chyba teraz jakiekolwiek opcje w tym Battle Towerze, żeby coś tam porobić. Niby mam drowning. O nie. To jest przez siedem minut możemy oddychać pod wodą, ale nie na powierzchni. Jest trochę przypałowe. Nie powiem, bym musiał chodzić z wiaderkiem. A wiaderka nawet nie mam. Ajajaj, ajajaj. Chwila, ale mam za to Arrow of Gillis i to jest drowning na minutę. I tak się zastanawiam, czy w takim razie sobie trochę pokopiemy. Um, mógłbym sobie spauzować materiał i puścić go, jak się skończy. A natomiast może tak nawet zrobię, żeby nie przedłużyć, no bo co ja mogę zrobić, kiedy mam drowning na siedem minut? Kto to w ogóle wymyślił, żeby mieć drowning na siedem minut, ale to jest Rlcraft. Rlcraft, który, no wiadomo, jego podstawowym założeniem jest to, żeby nam nie było przyjemnie. I dlaczego jest ścinka, nie wiem. Może jakiś backup się robi? Mam nadzieję, że nie będzie takich sytuacji jakoś super dużo. Dobra, naprawdę nie mam ochoty Eee, tutaj za specjalnie kopać bezpośrednio pod wodą. Żeby udać się na dalszą eksplorację. Tutaj wody akurat nigdy nie brakuje. Shard of... O, i shardziki tutaj też dostałem, widzę. A, dobra, szybko do wody, bo zaraz utonę. Śmieszne dosyć, że mogę tutaj utonąć. Mm, mam zawalony ekwipunek. Mi się tak średnio podoba.
Natomiast mogę sobie odpalić już level w ataku i teoretycznie łatwiej by mi było naprawdę zginąć niż yy, bawić się w pięć minut drowningu. Albo znaleźć krówkę i wypić mleczko. Ale do tego jednego i drugiego będę potrzebował prędzej czy później. O, wiecie czego? Um, czego? <laughs> Wiaderka. Więc tutaj no chyba zrobimy cięcie małe, bo nie ma co się w to bawić. Tak więc yy, co, muszę sobie wylać tutaj wodę teraz i wykopać to żelazo. W jakiś taki konkretny sposób. Nie wiem, jak wyrzucać rzeczy, których nie potrzebuję. A... Hyc. Jeden tylko. Dobra, tam nie chcę podchodzić, bo to jest blisko lawy. No chyba, żebym... To wiaderko się prędzej czy później przyda i moglibyśmy je naprawdę zrobić. Tylko nie dojdę do domu. Nie mam jak dojść. Proszę nie wyciągać tego, co powiedziałem teraz, <laughs> teraz z kontekstu. Dobra, hyc. Bo to dziwnie brzmi, jak się wyjmie. A hyc, hyc. O, o, o. Chyba to? Tak. To nam wyleje wodę, a my mamy tu kolejne żelazo. No i to jest spoko deal jak dla mnie. Teraz cały czas uważam na tego golema, który może nam w każdej chwili wyskoczyć. Niestety nie mamy pływania w tej wersji Minecrafta. Więc tutaj musimy sobie radzić bez. Dobra, wyeksplorujmy to trochę. Przynajmniej kawalun, kawalunek, kawalunko, kawalutek. Nie wiem, moja babcia chyba tak mówiła. Kawalutek dalej. Się napijmy. Jeszcze tylko trzy minuty drowningu. Wiecie, jakby znałem, że o kurde, co to jest za mob. Jakiś smok wodny. A. A. Ujejciu. Zawał. Prawie zginąłem. I mam weakness. Szybko wody. Dobra, tutaj koło wody mamy jakiś węgiel. Proszę nie resp, nie resp się golemie. Najlepiej z jakiejś takiej odległości to wszystko wykopywać. Nie wiem, jaka jest szansa na takiego golemiaka, ale dużych szans podczas drowningu bym nie miał z takowym.
Dobra, wykopaliśmy całą, e, całą dosyć sporawą rudę. No i w ataku oczywiście kombinujemy do pięciu. Ja na początku myślałem, że drowning to będzie efekt, który będzie nas niestety dawał pod wodę, ale jest chyba heavy efekt, który nakładają te takie ptaki nadmorskie. No i jest jeden problem, bo tutaj zaczyna się robić... Mm, zaczyna się robić noc. Wezmę jeszcze to żelazo. Czyli tutaj mnie nic nie powinno bardzo spaniszować za to. Postawię sobie kobla, żeby mieć szybki dostęp. Dobra, dwie minutki drowningu. Powinniśmy zdążyć dojść do domu a przed nocą, żeby ten efekt się skończył. Poproszę nie golem. I git. Dobra, uciekamy w stronę naszego domciu, bo zaraz się zrobi nieprzyjemnie. Chociaż śmierć nie byłaby taka straszna, biorąc pod uwagę. Tu jeszcze widzę żelazo. Nie oprę się. To jest przerażający dopiero widok. Taki szkielet wlatający. A, chyba pojedyncze żelazo, prawda? Chyba tak. Ale zawsze coś. I nie zdążę dotrzeć do domu i nie zdąży mi się ten przed... <laughs> O Jezu. No, no muszę się zamoczyć na chwilę. Nie bij mnie. Ten właśnie ptak jest odpowiedzialny za ten efekt heavy, co mówiłem. Jest dosyć brutalny. A, nie zdążę wrócić do domu, będziemy uciekać przed mobami. To niesamowita przygoda. Niesamowite przygody ze mną <laughs> można doznać. Więc na skraju śmierci. O Jezu, jeszcze dostanę hita od drowningu. Wleczyć się? Wleczę się. Bo jeden hit w ciało i mnie nie ma. Jeden hit w głowę i mnie nie ma, bo żelazny armor chyba nie sprawia, że nie dostaniemy <laughs> one-shota, ale nie byłbym taki pewny, że sprawi, że ja nie dostanę tutaj one-shota, jak nie mam full serduszek. Bo nie wiem, jakie są wartości tutaj pan, jakby redukcji obrażeń, które są dawane przez te efekty. Jestem ciekaw tego. Dobra, już mi się skończy ten efekt. Teraz tylko jak najszybciej do domu dotrzeć, zanim pojawią się jakieś chore, nieprzyjemne moby. Gdzieś tam już na horyzoncie pewnie nasz domek widać.
Oho. Co to za płaszczka jest? Kusi mnie to zaatakować, ale kusi mnie też tego nie atakować, bo to mnie nie atakuje. Ty, jednak jest dużo nowych mobów. Ekscytujące to się zaczyna robić. <laughs> Moja, ja i moja pojedyncza e, latarnia. Latarnia? Pochodnia. Dobra, wróćmy do domu. Jejciu, jak dobrze się czuję. O! Uratuję cię. Nie, nie widzę, co mnie bije. Chciałem uratować moba, to zrespił się jakiś inny mob i jeszcze jakiś strzelał mnie z pleców. No nie wierzę. No nie wierzę. Chciałem uratować villagerów. Aha. No to fajnie mam. Wszystkie moje rzeczy leżą. Na szczęście dużo expa nie miałem. Jakaś tutaj broń. Cokolwiek. Dziękuję. Przynajmniej tyle. I ty gnoju. E... Nie, respawn. Prawie kliknąłem title, <laughs> żeby się cofnąć do tego. Pomóżcie mi. Bo zabiłem moba i się zrespił drugi. Ty. Ten zabił go. Co ty gadasz? Okej. Przetrwaliśmy. Herma. Agresywna herma. Co to za krab? Dobra, nieważne co to za krab, ale ważne jest to, że ja potrzebuję swoich przedmiotów, które tutaj mam. Wszystkie się rozlały. I zaraz kraba pokonamy. Yy, I tak bym powiedział, że to wszystko, co tu się wydarzyło, to na plus, bo yy, mamy oczywiście loot i doekspiliśmy. Ja jeszcze tam kliknąłem chyba tego expa na piąty poziom do ataku. Yy, to powinno nam dużo dać. Ja chyba jeszcze wszystkiego nie podniosłem. Jest crafting table, który zrobiłem sobie na potrzeby przenosin. Reszta chyba jest git. Dobra, ciebie, panie krabie, chyba trzeba wyjaśnić.
Masz spoko, sporo armora. To widać w tym po prawym stronie tego paska życia. Aha, i ty dropisz mi riverfisha, tak? Taki jesteś? To wiesz co, to... Nara. Okej, z tego powinniśmy mieć może wystarczająco poziomu, żeby zrobić sobie jakieś fajniejsze rzeczy. A mogę zrobić bukłak w pewnym sensie, gdybym tylko to zdjął, to mogę przerobić to na skórę. To powinno być spoko opcją. Dobra, wrzucam wszystko, tak jak zwykle. Nie segreguję na razie, bo... Dobra, trochę, trochę posegreguję. Dobra, mam stringsy, mam to, więc zrobię trochę więcej bandaży, bo to się zawsze przydaje. Po dwa się robi? Po dwa. No to zrobię dużo na zapas, bo tego nigdy za wiele. Tak, i teraz tak, biorę łuk, biorę strzały. Te strzały sobie zostawię, bo te strzały mogą się przydać, one wydają się trochę dosyć O P, bo trafiam moba na powierzchni i on prędzej czy później zginie. Tylko chyba nie zginie z mojej ręki, tylko bardziej zginie z mm, po prostu efektów. Nie wiem, czy to dropi expa wtedy, czy nie. Mam tutaj dwa kilofy, nie wiem dlaczego korzystałem z dwóch e, osobno. Tutaj mieczyk, budulec, patyki zostawiam <laughs> oczywiście na przyszłość, żeby nie zostać z niczym. Niby mam złoto, chyba z złota mogę korzystać, nie wiem, ciężko mi powiedzieć. Czy ja mam tu jakieś rzeczy, których jeszcze bym bardzo potrzebował? Chyba nie. Zobaczmy tutaj szósty poziom. Zróbmy sobie oczywiście resztę naszego armora. Ale tutaj mam i to, i to. Nie wiem, to nie wystarczy chyba. Ale mam jeszcze przecież to, co mi się aktualnie przepala. Czyli to i to mi się teraz przepali na brąz, czy tam koper. Spoko. Yy, zawsze, zawsze coś. Zdejmujemy to i jesteśmy całkiem nieźle opancerzeni i przygotowani na dalsze przygody. Um, dobra, to jeszcze zostało nam tylko dozbroić się. A dozbrojenie się wcale nie jest takie proste. Um, czy my tam widzieliśmy jakieś specyficznie fajne rzeczy? Czekaj, czy jak ja mam flint knife, czy ja mogę teraz posiekać to? Czy muszę to zrobić na bordzie do siekania? Wiem, że za pomocą nożyka da się właśnie mm, siekać te rzeczy na leather. Knife cutting. Flint knife. To plus to daje cztery leathera.
Ale chyba muszę zrobić coś, co się nazywa cutting, cutting board? Mm, jak to się nazywa? Cut. Aha. <laughs> Hmm. To jest do filetowania. Knife i... E, chwila, bo mamy tutaj dwie różne... Okej, knife. I nie wiem, czy to przypadkiem nie musi zostać zrobione w kowadle. Bardzo możliwe, bo to wygląda jak interfejs kowadłowy. O, trzy kopra, proszę bardzo. I już mamy atak na szósty poziom, więc jeszcze tylko dwa poziomy i będziemy w domu. Ale w domu też jesteśmy, więc warto chyba teraz zakończyć odcinek. Ja wam dziękuję za uwagę, widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie, cześć.